Znajdująca się obok mnie inwestycja Lazurowa Przystań została ukończona, a już tuż obok powstają kolejne apartamenty. Poznamy innowacyjne rozwiązania oraz udogodnienia dla mieszkańców oraz co dalej czeka nas, jeśli chodzi o kolejne przedsięwzięcia Spółdzielni Mieszkaniowej Lazurowa. Witamy w kolejnym programie go kropka p l.
Spółdzielnia Mieszkaniowa Lazurowa, która niedawno obchodziła trzydziestolecie swojej działalności, jako jedna z nielicznych na lokalnym rynku deweloperskim, od kilkunastu lat konsekwentnie realizuje przyjętą strategię rozwoju, stawiając na inwestycje mieszkaniowe na warszawskim Bemowie. W ostatnich latach oddała do użytku trzy znaczące inwestycje. To świetny wynik, biorąc pod uwagę dużą konkurencję ze strony komercyjnych deweloperów. Dotychczasowe projekty spółdzielni Lazurowa zakończyły się sukcesem. Zarówno Lazurowy Zakątek, Lazurowe Ogrody, jak i Lazurowa Przystań wygenerowały kilkumilionowe zyski, co pozwoliło na rewitalizację infrastruktury całego terenu osiedla. Konsekwencja w działaniu, nowoczesne rozwiązania architektoniczne oraz optymalizacja realizowanych przedsięwzięć to dowód na to, że można budować nowocześnie, z dbałością o naturalne środowisko, oferując mieszkania w konkurencyjnych cenach, a przy tym zapewniając wysoki standard wykonania. Dotychczasowe inwestycje to prawie czterysta nowoczesnych mieszkań, trzydzieści lokali usługowych oraz kilkaset miejsc parkingowych w garażach podziemnych i na terenach zewnętrznych. Sukces zrealizowanych projektów, a także szybki rozwój infrastruktury dzielnicy Bemowo i budowa drugiej linii metra sprawiły, że spółdzielnia nie zwalnia tempa i aktualnie realizuje nową inwestycję mieszkaniową pod nazwą Lazurowe Apartamenty przy ulicy Sterniczej sto dwadzieścia pięć A w Warszawie.
Serdecznie witam Państwa na naszym terenie, na kolejnej realizowanej inwestycji pod nazwą Lazurowe Apartamenty. czterdzieści mieszkań, pięćdziesiąt pięć miejsc postojowych w garażu podziemnym, z tego część na platformach. Tak jak to u nas, budynek o wysokim standardzie, jeżeli chodzi o zastosowane materiały, szerokie przestrzenne klatki schodowe, wygodne miejsca postojowe. Po zrealizowaniu tej inwestycji będziemy mieli zrealizowane część planu długoterminowego. Będzie to już ponad czterysta wybudowanych mieszkań z bardzo dużą ilością miejsc postojowych w garażach podziemnych i bardzo dużą ilością lokali usługowych, które zwiększają atrakcyjność tej inwestycji. Są to przedszkola, żłobki, różnego rodzaju lokale handlowe o różnym przeznaczeniu.
Inwestycja Lazurowe Apartamenty to wyjątkowe miejsce, nowoczesne rozwiązania architektoniczne, spokojna i zielona okolica, z dobrym dojazdem do centrum miasta oraz głównych dróg wylotowych z Warszawy, a także bliskie sąsiedztwo przyszłej stacji metra. To wszystko składa się na projekt, który zagwarantuje mieszkańcom wysoki komfort życia.
Jestem inżynierem kontraktu z ramienia firmy J M M Consulting spółka z o o na inwestycji lazurowych apartamentów, której zamawiającym i inwestorem jest Spółdzielnia Mieszkaniowa Lazurowa. Inwestycję realizuje generalny wykonawca, ten sam, który zrealizował tą oto inwestycję Lazurową Przystań. Jest on sprawdzonym wykonawcą, który też na potrzeby realizacji tej inwestycji skompletował tą samą kadrę i oddelegował do realizacji tego zadania. Gwarantuje to to, że inwestycja będzie przebiegać bezbłędnie. Powstanie tutaj sześć kondygnacji nadziemnych i jedna podziemna. Rozwiązania są szyte na miarę dla przyszłych klientów. Każdy znajdzie tutaj coś dla siebie. Warto jest zdecydować się na to, aby zakupić te mieszkania, które jeszcze zostały na tej inwestycji.
Wcześniejszą inwestycję, którą realizowaliśmy dla Spółdzielni Mieszkaniowej Lazurowa, nazywała się Lazurowa Przystań. Aktualną inwestycję, którą realizujemy, nazywa się Lazurowe Apartamenty. Jest to nieduży kameralny budynek, który charakteryzuje się bardzo fajną odległością pomiędzy budynkami. Mamy fajne, duże przestrzenie po-, pomiędzy istniejącą infrastrukturą. Mieszkania są przestrzenne, z dużymi oknami, są fajnie nasłonecznione. Myślę, że przyszli użytkownicy będą zadowoleni z, z nabycia mieszkań w naszej, naszej inwestycji. Budowa została rozpoczęta końcówką kwietnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Aktualnie jesteśmy na etapie realizacji części podziemnej. Realizujemy obecnie zbrojenie płyty fundamentowej w tej części. Około sześćdziesiąt procent płyty fundamentowej zostało już wykonane, zabetonowane. Współpraca ze Spółdzielnią Mieszkaniową Lazurowa Przystań przebiega bardzo, bardzo pozytywnie. Realizujemy już drugi obiekt dla spółdzielni. Jesteśmy bardzo zadowoleni ze współpracy.
Spółdzielnia Mieszkaniowa Lazurowa stawia jednocześnie na ochronę środowiska i ograniczenie kosztów utrzymania istniejących zasobów mieszkaniowych. W tym celu wdrożony został program pozyskiwania energii elektrycznej ze źródeł odnawialnych poprzez zastosowanie na dachach budynków nowoczesnych paneli fotowoltaicznych. Planowane są również działania związane z obniżeniem kosztów ogrzewania dzięki wykorzystaniu wstępnego podgrzewu wody za pomocą kolektorów słonecznych oraz uruchomienie programu termomodernizacji budynków. Kompleksowa realizacja działań proekologicznych przyczyni się do obniżenia rachunków za media.
Wielu deweloperów wykorzystuje pod zabudowę każdy skrawek gruntu, często nie zważając na otoczenie. Spółdzielnia do zagospodarowania terenu oraz infrastruktury towarzyszącej podchodzi zupełnie inaczej. Duża ilość nowych nasadzeń, przestrzeń do rekreacji czy zielone dachy to tylko niektóre przykłady, które wpisują się w prospołeczne i proekologiczne działania podejmowane przez spółdzielnię.
Wszystkie zyski z inwestycji wykorzystujemy na remonty starych budynków. Zaczynamy stosować różnego rodzaju nowoczesne rozwiązania, jeżeli chodzi o zwiększenie funkcjonalności budynków. Zaczęliśmy montaże instalacji fotowoltaicznych. Bardzo szybko zwiększymy teraz izolacyjność cieplną budynków poprzez szerokie zastosowanie wszystkich tych wytycznych, które dotyczą termomodernizacji budynków. Takie następne zamiary inwestycyjne to tuż po sąsiedzku będziemy w najbliższym czasie realizować niewielką inwestycję Lazurowa Oaza. To jest takich jedenaście fajnych mieszkań o dużych powierzchniach, a w przyszłości, jeżeli wszystko pójdzie dobrze, z pozwoleniem na budowę, rozpoczniemy inwestycję w centralnej części, dosyć duża, sto pięćdziesiąt mieszkań i ponad czterysta miejsc postojowych w garażach podziemnych i z tego co pamiętam około trzydziestu lokali usługowych o różnym przeznaczeniu. Mogę śmiało powiedzieć, że spółdzielnia się rozwija i konsekwentnie realizujemy przyjęte założenia inwestycyjne.
W perspektywie najbliższych kilku lat, dzięki realizacji kolejnych zamierzeń inwestycyjnych, w tym planowanej przebudowie centralnej części osiedla przy ulicy Rozłogi i Siemiatyckiej, czy budowie domów dwukondygnacyjnych przy ulicy Okrętowej, członkowie spółdzielni oraz przyszli nabywcy zyskają nowoczesną infrastrukturę, w tym place zabaw, strefy wypoczynku, tereny zielone, a także setki nowych miejsc parkingowych, które zapewnią poprawę komunikacji na terenie osiedla. To wszystko przyczynia się do zrównoważonego rozwoju, zapewniając mieszkańcom przyjazną, bezpieczną i wygodną przestrzeń do życia. Wysokie standardy wykonania, zaawansowane rozwiązania techniczne, dbałość o środowisko naturalne i wykorzystanie odnawialnych źródeł energii niewątpliwie wiążą się z wyższymi kosztami budowy. Jednakże w perspektywie długofalowej działania te przynoszą spółdzielni i jej członkom wymierne korzyści. Wyznaczony przez władze spółdzielni kierunek rozwoju, konsekwencja w działaniu oraz efektywne zarządzanie inwestycjami mieszkaniowymi potwierdzają, że w dobie dużej konkurencji na warszawskim rynku deweloperskim Spółdzielnia Mieszkaniowa Lazurowa może z sukcesem realizować ambitne projekty inwestycyjne, które są skuteczną odpowiedzią na potrzeby mieszkańców nie tylko warszawskiego Bemowa.